Za co lubi Pani wiosnę?
O wiosnę za piękną pogodę i za to, że przyroda budzi się do życia.
Ma Pani jakieś ulubione miejsce? Może gdzieś Pani spaceruje, gdy jest tak pięknie?
Nad zalewem. Tam jest właśnie teraz przepięknie, bo i kaczuszki, i łabędzie, także naprawdę jest przyjemnie.
Za to, że jest ciepło.
No, że człowiek jest taki żywy. No, w ogóle wiosnę bardzo lubiłam i lubię.
Jak Pani spędza czas, gdy jest taka ładna pogoda? Może działka, może ogródek?
Nie, proszę panią, chodzę na cmentarz, mam dużo grobów, opiekuję się obcymi grobami zaniedbanymi i to jest mój spacer. Idę nad zalew później, sobie spaceruję i dzisiaj zakupy zrobiłam, idę do drugiego domku. Posiedzę, kawusię wypiję i to jest mój odpoczynek emeryta.
Słoneczko świeci, to i humor lepszy.
Tak, i proszę panią, wychodzę na spacery.
No, słonko w końcu wyszło, jest ciepło, bardzo szybko ciepło przyszło. No i można z dziećmi wyjść na spacer. Piękna zieleń dookoła. Park.
Ulubione Pani miejsce?
Tutaj. Tutaj zawsze przychodzę z dzieckiem, może sobie pochodzić. Akurat teraz śpi.
No, za wszystko. No, można się bawić, lody jeść. No, słusznie. Nie trzeba kurtki zakładać.
A gdzie najczęściej przychodzisz? Tutaj?
No, słusznie. Nie, nie tylko i tam mamo idę lody. No.
Rower, rolki, coś jeszcze, może deskorolka?
No, można powiedzieć. Ale bardziej chyba nie, no bo ja mieszkam w Anglii, to słusznie, tylko na nogach.
Na pewno za pogodę ładniejszą, przede wszystkim za słońce.
Jak Pani lubi spędzać czas wolny, gdy jest taka pogoda?
Lubię na powietrzu przede wszystkim, w ogródku, na spacerach, no nie wiem, tak jak wszyscy chyba, na świeżym powietrzu, jak jest wiosna.
Za to, że jest piękna.
Dziękuję.
Za to, że jest ładnie, ciepło i pięknie.
Jak Pani spędza czas wolny po pracy, gdy jest taka ładna pogoda?
No, chętnie chodzę na spacery, jeżdżę rowerem, z dziećmi na spacery chodzimy.
Spacery z synem. Jest ładnie, ciepło, to można pochodzić.
No i z córką ciepło można wyjść.
Ulubione miejsca?
To najlepiej taki park, gdzie jest dużo zieleni, ładnie, jest na co popatrzeć chociaż.
Huśtawki.
No.
Może działka, czy raczej nie?
Nie, raczej nie.
Nie, raczej do parku, chociaż ja mam i działkę, to tam i grilla można zrobić, siostra przyjedzie posiedzieć.
No.
A był już pierwszy grill, czy jakieś plany?
Teraz planujemy właśnie zrobić.
Teraz planujemy, jak już ciepło się robi właśnie.